Siema, witam wszystkich serdecznie. 28 marca, niedziela. Ważna informacja dla wszystkich. Link poniżej w opisie. Kliknijcie. Jest to odcinek, gdzie właśnie Mateusz, właśnie instytucja odpowiednia złożyła akt oskarżenia przeciwko Morawieckiemu uciekającemu, przeciwko Dudzie, Niedzielskiemu i wszystkim politykom, co przyczynili się do ludobójstwa. Mam nadzieję, że pójdziecie siedzieć, bo należy wam się za to, co zrobiliście i co robicie. Akt oskarżenia jest tam przeczytany ze wszystkimi zarzutami, punktami, ze wszystkimi nazwiskami. Także bardzo dobra robota. Link poniżej, jeszcze raz mówię, oglądnijcie do samego końca, bo naprawdę warto. Jest to ważne dla nas wszystkich Polaków. No i tyle by było w tym odcinku. Dzięki za wysłuchanie i się widzimy, nie? <laughs> A jak?